Siemaneczko, na kolejnym odcinku nagrywanie telefonem. O. Z kamerki. Gdzie u nas y, zima znów się stała. Jest. No wczoraj się stała. Widzicie, star kury w stajni siedzą zamknięte, bo nie ma co wypuszczać na śnieg. Śnieg sypie, śniegu jest, jest trochę dużo. O, tu mamy nową kurę. Jajko mi zgnietłeś? O, to się. Miau. Ty śpi, śpi, kotku, nie, nie będę cię budził. Miau. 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 Nie, nie, nie wysiadaj jajka. Co ty na, co, co ty piłeś? Nie, pójdź, za chwilę ci dam jedzenie, muszę jajka pozbierać. Tak, no bo kurko, tak. Wody nie ma. Siana nie ma. Marchewkę, bo. A ty co, samicka? Samca ci będę musiał kupić. Tak, samca ci będę musiał kupić. Że kup. Miau. Miau. A? No idź. Zostaw. Zostaw kicie. Miałcia, miałcia, miał, miał. Kota zostaw. Majstra zostaw, o. Kot majster. Majsterkowicz. Będziesz się dosadzić czy nie leci? Cii. Ta, y, siano, dos, siana dostał. Y, wody teraz. Jest, nie no, piję bardzo dużo wody samica. Się teraz tak widzę, że zimę. Bardzo dużo wody. Pójdę tylko na kilka dni. Jedz sianko, bo zdrowe. Nie mam tego. No kury waliły chleb. Co ja mam powiedzieć? Nie jecie nic. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć i kwoka jest pod gorskiem. Bo żeby przestała być kwoką, to jednak musi, to daje się pod gorcek i żeby troszkę posiedziała te, te kilka tydni. No i później się daje, żeby zjadła, no i jak znów pójdzie siedzieć, to się znów pod gorcek daje. No i tak, tak, żeby kura przestała być kwoką. Nie ma innej, bo będzie siedziała na gnieździe, no i wiesz. No i chyba, żeby jej zrobić gdzie indziej gniazdo, ale... Wy słabo niesiecie jajek w tym dzisiaj, och. Lampka dobrze świeci po wymianie baterii. Yy, dobra, wody jeszcze damy, bo samica po sianie będzie spra... E, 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 gdzie wy się bijecie? Chodź, no, wyjdź.
Mi, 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 pi, pi. Nie ma. Tu mogę tę wodę nalać. I tę wodę. Kuj. Ale łypcze stało. Ja robię cięcia, bo mi się filmu nie chce tak na szybko dla, dla was rzucić. Zajął mi to ciśnienie wody. A wakacje jest, wakacje jest większe, a czasami mniejsze. A czasami to w ogóle nie ma. Się dziwię, że poszło, ale łyłki gdzieś, łyłki są już tak zawalone, trzeba będzie tu, o, tak, idzie ten łyłka z wodą i to trzeba będzie kuć łyłki plastik, plastikowe dawać. Taki plan był. On te wody, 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 nie ma wody, no i wody jest. To tupiesz, się boisz, tupiesz, no i tupiesz. E? Czy jest woda zamarznięta? Nie no, to no jest tak kamienia. Dobra. Jakoś się aż tam stulało. Ciekawe gdzie jest kłod. A tu jesteś. O kurczę. Wózek przy odśnieżaniu dzisiaj robił. Były pościągane dla... A ten stoi. Mój dziok odpoczywa. Dziadostwo takie. Nie opłaca... E, mogę powiedzieć. Patrzcie, co się stało z przodem.
Jak się wykrzywi, to trzeba będzie to prosto. Tu jeszcze jakieś wzmocnienie. Ten cały O, T. Trzeba będzie wszystkie pozmocniać, bo tu jest pap, papy, plastik zamiast metalu dany. Bo ten to jest, ten to pustoki woził, nic. Ten płot stary zwieź. Wózek się tak skrzywił, tak po prostu, o tak. No i nie to są takie, nie opłaca się kupować. Ten jest elastyczne, nie? Powinno być. A tak się elastyczne, że się skrzywiło samo. Nic nie trzyma, muszę coś no, poradzić z tym. Dobra, na razie trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka. Wyłącz się!